W czwartek 10 października w Urzędzie Miejskim w Ostródzie odbyło się długo wyczekiwane spotkanie dotyczące opracowania strategii ciepłownictwa dla miasta Ostródy. Wydarzenie spotkało się z dużym zainteresowaniem. Licznie przybyli przedstawiciele różnych środowisk, w tym mieszkańcy, lokalni przedsiębiorcy, przedstawiciele wspólnot mieszkaniowych oraz przedstawiciele Spółdzielni Mieszkaniowej Jedność, czyli największy odbiorca ciepła miejskiej ciepłowni. Spotkanie miało na celu omówienie przyszłości ciepłownictwa w Ostródzie, a główne wątki koncentrowały się na nowoczesnych technologiach, efektywności energetycznej oraz zrównoważonych źródłach energii.
To, co się zadziało na przestrzeni 2 lat w Ostródzie, to jest tak na dobrą sprawę dekarbonizacja miasta. My w przyszłym roku prawdopodobnie, dzisiaj Państwo zobaczycie taki jeden slajd, na którym moim zdaniem po raz ostatni na placu węglowym widzicie miał węglowy, zobaczycie miał węglowy. Tego już nie będzie. Mamy już inne źródła, które zastąpią kotły węglowe. Nie oznacza to, że pozbyliśmy się problemów, ale oznacza to, że idziemy w dobrym kierunku, jednak to, co zrobiliśmy, to jest coś, co jest na najbliższe 5-7 lat. Za 5-7 lat przepisy się zmienią, o tym będę za chwilę mówił i zobaczycie Państwo, że one tak naprawdę dotkną wszystkich. Od tego maluśkiego mieszkańca, który pali sobie w kociołku gazowym, po tego, który używa kotła na ekogroszek, a także po dużych przedsiębiorców, którzy korzystają ze swoich własnych źródeł ciepła. I również dotknie to nas.
Dyskusje były dynamiczne i konstruktywne, a uczestnicy aktywnie dzielili się swoimi opiniami, wątpliwościami oraz pomysłami na temat kierunków rozwoju lokalnej energetyki.
Ja bardzo dziękuję panu burmistrzowi, panu prezesowi, panom prezesom za zorganizowanie tego spotkania. Kiedyś jeszcze, kiedy burmistrzem był pan Jan Nosewicz, prosiłem o powołanie takiego zespołu, żeby taką strategię opracowywać. Tym bardziej cieszę się, że panie prezesie pan rozpoczął tą dyskusję. Żeby odnieść się do tego, co mówił pan w swojej prezentacji, co pan prezentował, chciałbym kilka liczb państwu podać z okresu ostatnich 14 lat, kiedy spółdzielnia przeprowadzała bardzo intensywnie proces termomodernizacji na 100 budynków, które mamy w swoich zasobach. Przeprowadziliśmy głęboką termomodernizację 75 budynków. Wymieniliśmy ponad 20 węzłów cieplnych. To kosztowało nas około 50 milionów złotych. Około 30% tych środków pozyskaliśmy z zewnątrz. Nie obciążaliśmy mieszkańców żadnym kredytem. Pozostałe środki pochodziły z funduszu remontowego.
A więc można powiedzieć, co to dało w efekcie, jeśli chodzi o zakup ciepła. Otóż przez te 14 lat kupiliśmy z MPEC-u ciepła mniej o 40 tysięcy gigadżuli. 40 tysięcy gigadżuli, tyle przez 14 lat kupiliśmy mniej. W wyniku zmiany mocy zamówionej my ograniczyliśmy moc w ciągu tych 14 lat o 60%. I jeżeli za ciepło w roku 2010, bo to jest ten punkt odniesienia, zapłaciliśmy ponad 5 milionów 300, po zainwestowaniu tych 50 milionów, ograniczeniu mocy, w roku 2023 zapłaciliśmy o ponad 7,5 miliona złotych więcej. Przez te 14 lat zapłaciliśmy za ciepło 85 milionów złotych. Pytanie jest następujące. Ile byśmy zapłacili, gdybyśmy nie przeprowadzili tych inwestycji? Lub drugie pytanie, już bardziej do pana prezesa, a co by było, gdyby MPEC wcześniej takie inwestycje prowadził? Trzeba też jasno powiedzieć, że zmienia się struktura tej opłaty. W roku 2010 opłata stała, czyli moc zamówiona, czyli ta opłata, która jest niezależna od ilości pobranego, kupionego ciepła, wynosiła w kosztach ogólnych 4%. W roku 2023 wynosiła już ponad 17%, a więc niezależnie ile tego ciepła kupimy, płacimy więcej ze względu na wzrost opłaty stałej.
Przedstawiciele Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej oraz Urzędu Miasta podkreślali, jak istotne jest zaangażowanie lokalnej społeczności w tworzenie strategii, która będzie odpowiadać na potrzeby większości mieszkańców. Spotkanie zakończyło się deklaracją kontynuacji współpracy nad dalszymi działaniami i pokazało, jak istotnym tematem jest zrównoważony rozwój i efektywność energetyczna dla lokalnej społeczności miasta Ostródy.